Ukochane dziecko, anioły przesyłają Ci specjalną wiadomość o kimś, kto bardzo się o Ciebie troszczy. Ta osoba boi się Cię stracić i żałuje, że nie była przy Tobie tak bardzo, jak powinna, czując z tego powodu głębokie poczucie winy. Postrzega Cię jako wyjątkowego i niezastąpionego, z miłością nieporównywalną z nikim innym. W tej chwili pragnie znaku, który doda jej odwagi, aby wyciągnąć rękę i ponownie się z Tobą połączyć. Ma nadzieję wypełnić lukę powstałą na skutek nieporozumień i błędów z przeszłości. Mimo że nie ma go w pobliżu, bardzo za nim tęskni, napełniając ją smutkiem i poczuciem straty. Jednak trzyma się nadziei, wierząc, że sprawy między wami wkrótce się poprawią. Ta osoba jest przekonana, że kiedy znów będzie mogła z tobą porozmawiać, będziecie mogli wspólnie pracować nad odbudowaniem silnego połączenia, które kiedyś istniało. Darzy cię wielkim szacunkiem i bardzo cię ceni, czekając na odpowiedni moment, aby wyrazić swoje uczucia w nadziei, że naprawi wszelkie rozłamy i zbliży was do siebie. Wyobraża sobie przyszłość, w której będziesz mógł komunikować się otwarcie i jasno, bez nieporozumień blokujących ci drogę. Ich największym pragnieniem jest przytulić cię ponownie, przytulić i obiecać, że nigdy cię nie wypuszczą. Marzą o związku, w którym oboje będą mogli swobodnie wyrażać swoje myśli i uczucia, tworząc głębszą i bardziej znaczącą więź. Aniołowie zapewniają cię, że będą wspierać to ponowne połączenie, upewniając się, że oboje poczujecie miłość i odwagę potrzebną do stawienia czoła wszelkim pojawiającym się wyzwaniom. Obiecują, że jasność i zrozumienie będą niezbędne dla rozwoju waszego związku, pomagając wam obojgu połączyć się na głębszym poziomie i cieszyć się miłością, którą dzielicie. Twoi przodkowie aktywnie prowadzą ciebie i tę wyjątkową osobę w kierunku serdecznego ponownego spotkania, czuwają nad tobą i zapewniają mądrość i wsparcie, aby pomóc wam się ponownie odnaleźć. To duchowe przewodnictwo otoczy cię miłością i pozytywnością, dzięki czemu twoja podróż w kierunku ponownego zjednoczenia będzie odczuwana jako wsparcie i błogosławieństwo.
Kiedy wreszcie nadejdzie dzień waszego spotkania, będzie to wydarzenie niezwykle emocjonalne i radosne. Możesz zauważyć pyszny aromat w powietrzu, sygnalizujący nowy początek i pozytywne zmiany. Ten aromat, przypominający świeżość i odnowę, uwydatni tę chwilę, napełniąc cię wdzięcznością i radością. Te zmysłowe doświadczenia sprawiają, że spotkanie nie jest tylko spotkaniem, ale niezapomnianym wydarzeniem naznaczonym uczuciem wdzięczności i szczęścia. Spotkanie przyniesie przemożne emocje radości i ulgi po przetrwaniu wielu wyzwań i długim okresie rozłąki. Powrót do siebie będzie jak powiew świeżego powietrza. Szczęście, które oboje odczuwacie, może nawet wywołać łzy w waszych oczach, ale będą to łzy radości. Te emocje będą silne i podnoszące na duchu, otulając was oboje poczuciem spokoju i głębokiej wdzięczności. To nie jest zwykłe spotkanie, stanowi to znaczącą okazję do naprawienia błędów z przeszłości i wzmocnienia więzi między wami. Dlatego dzisiejszy dzień nie jest po prostu kolejnym dniem, to kamień milowy. Oznacza to koniec całego czekania i walki, z którymi musieliście się zmierzyć osobno. Jasne przesłanie od aniołów i waszych przodków brzmi: idźcie naprzód i przytulajcie się nawzajem z otwartymi sercami, pełnymi miłości i uczucia. To spotkanie jest czasem, w którym możemy szczerze zobowiązać się do siebie nawzajem, złożyć obietnicę, że będziemy się wspierać, oferując wsparcie i bezwarunkową miłość, bez względu na to, co przyniesie przyszłość. Życie jest nieprzewidywalne i może wiązać się z wieloma wyzwaniami, ale przy wzajemnym wsparciu można pokonać wszelkie przeciwności losu. Zawsze pamiętaj, aby podziękować aniołom za ich przewodnictwo i pomoc. Odegrali znaczącą rolę w zjednoczeniu was i wspieraniu w trudnych chwilach. Ich obecność była kluczowa w waszej podróży i ważne jest, aby rozpoznać otrzymaną pomoc duchową. Rozpoczynając wspólnie ten nowy rozdział, wiedzcie, że anioły nadal nad wami czuwają, oferując pocieszenie i poczucie bezpieczeństwa. To duchowe wsparcie dodaje sił i odwagi, zwłaszcza w trudnych chwilach. Pocieszająca jest świadomość, że nigdy nie jesteś sam, sfera duchowa jest zawsze tam, aby cię wspierać i prowadzić. Miłość i pomoc ze sfery duchowej są stałe, co pozwala ci pokonać przeszkody i pozostać wiernym swojej ścieżce.
Niech to przesłanie miłości i przewodnictwa zainspiruje Cię i napełni nadzieją. To zapewnienie przypomina, że niezależnie od tego, jakie wyzwania Cię czekają, wsparcie z góry jest zawsze z Tobą, oświetlając Twoją ścieżkę i zapewniając pocieszenie, gdy zajdzie taka potrzeba. W miarę postępów wykorzystaj to spotkanie jako okazję do wzmocnienia swojej relacji. Każdy dzień daje szansę, aby głębiej docenić siebie nawzajem, uczyć się od siebie nawzajem i wspólnie wzrastać w miłości i mądrości. Celebruj każdą chwilę bycia razem i postrzegają to jako szansę na zbudowanie silniejszej i bardziej odpornej więzi. W trudnych chwilach polegajcie na sobie nawzajem i na aniołach, jeśli chodzi o siłę. Walczą o to, abyście ponownie zjednoczyli się w jakimś celu, a ich wsparcie jest trwałe. Zaufaj ich ciągłej obecności i mocy miłości, którą odkryłeś na nowo. Podejmijcie tę podróż z otwartym sercem, wdzięczni sobie nawzajem i za boską pomoc, którą otrzymaliście. Niech ta odnowiona relacja będzie źródłem światła i radości nie tylko dla was, ale także inspiracją dla innych. Okażcie wielką wdzięczność, zachowajcie wiarę i miejcie serca otwarte na nieskończone możliwości, jakie oferuje miłość. To przesłanie od aniołów nie jest zwykłą notatką, jest to głębokie przypomnienie o boskim wsparciu, które ich otacza. Potraktuj to jako znak, że wasza wspólna podróż jest błogosławiona i nadzorowana przez siłę wyższą. Dzięki temu błogosławieństwu wejdź w przyszłość z ufnością i szczęściem, wiedząc, że wspiera Cię zarówno miłość, którą dzielisz, jak i duchowe przewodnictwo, które otrzymujesz. Ta mieszanka miłości, wiary i duchowego przewodnictwa prowadzi Was do pełnego i radosnego życia razem. Pamiętaj, że istotą waszego ponownego spotkania jest połączenie miłości, wiary i boskiego przewodnictwa, które poprowadzą was ku wspólnej, pełnej satysfakcji przyszłości.